Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, po prostu. Cześć, siemanko, dzień dobry, tutaj ja, Kamil, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli chcecie, żebym dalej nagrywał, zostawcie łapkę w górę i jak ktoś jest nowy, kliknijcie subskrypcję na kanale i też pamiętajcie, żeby wbić na Instagrama, jak i na mojego pierwszego, jak i na mojego drugiego. Dziękuję wam bardzo za to, że jesteście tu ze mną, oglądacie te filmiki. Nie wiem, dlaczego komentarzy nie ma, ale to nieważne. Słuchajcie, dzisiaj robimy super odcinek, ponieważ będę pisał do celebrytów, albo influencerów, albo youtuberów i zobaczymy, kto mi z nich odpisze. Dzisiaj napiszę, a jak się zbierze trochę, że ktoś odpisał, to też zrobię z tego odcinek, więc zaczynamy. Się nie nagra, będzie lipa trochę. <laughs> Będzie trzeba powtarzać, chociaż nie wiem po co. Dobra, pomysł zgapiam od Friza, Friz zgapia od kogoś tam i ten ktoś to chyba zgapia od kogoś tam i tak się to ciągnie. Jakby ktoś pisał, że od kogoś odgapiam, to przepraszam, ale inni też od siebie odgapiają. Napiszemy do Friza, ponieważ od niego zgapiłem, ale założę się, że on ma tyle ty. Patrzcie, w ogóle zrobiłem coś takiego, że... Ha, widzicie? Frizoluszek czekam, aż zrobi basen na balkonie, będzie śmiesznie po prostu. Cześć, słuchaj, mam takie pytanie. Lubisz przysmażone pierożki czy gotowane? Zobaczymy, czy odpiszę, będzie śmiesznie. Lecimy do kolejnej osoby. Ale super! A ja widziałem to zdjęcie bez tego, więc no. Powiem wam, że w tym momencie, kiedy ja to nagrywam, jest 16 lipiec. Idę trzeci raz do kina na Spidermana Far From Home. Przecież mówił, że on odpisuje na wiadomości. Serafin TV. Więc napiszemy do jego wiadomość i się zapytamy: cześć, co ty na to, żeby witać się słowem cyś? Jak odpowiesz, będę się cieszył. Napiszmy do Miksera. Mikser może odpisać, tak mi się wydaje, bo on ma 175 tysięcy obserwujących, czyli jest jakaś szansa, że odpisze mi, a nie tak jak inni mają milion. Dzień dobry. Co powiesz na wspólny obiadek z moim pluszakiem? <laughs> Będzie śmiesznie, jak odpiszą. Dobra, teraz napiszmy do Madzi Wójcik, ta, która wygrała Big Brothera. Więc uwaga. Do niej napiszemy: a ty lubisz wielkiego brata? I takie... Zobaczymy, czy odpisze też. Teraz napiszmy do Sylwii Przybysz. Pytam się, czy nagra ze mną piosenkę. Co powiesz na wspólną piosenkę? Wspólną piosenkę z... Powiesz na wspólną piosenkę, dobra. Tyle. Napiszmy do Kamila Grosickiego i napiszemy do niego: co powiesz na wyścig ze mną? <laughs> Okej, dobra. Będzie śmiesznie, jak ktoś odpisze. I dobra, teraz możemy do Karolka napisać. A Karolkowi napiszemy: cześć, Karolek. Nurtuje takie pytanie. Czy... Jakie możemy nurtować pytanie? Czy... Albo nie. Wolisz, jak jest słodko, czy słono? Dobra.
Dobra. A, no tak, bo to się jeszcze nagrywa. Słuchajcie, taka sprawa jest, że zamówiłem sobie majciochy i przyszło do mnie teraz, a zamówiłem wczoraj i mail mi przyszedł za 3-5 dni dopiero będą. No i taka śmieszna sytuacja po prostu. A przyszły po jednym dniu, więc fajnie. Myślę, że taki odcinek wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków na kanale, to zostawcie tutaj nie wiem ile łapek w górę, ale jakbyście mogli zasubskrybować kanał i powiedzieć znajomym, żeby też zasubskrybowali, to bym był bardzo wdzięczny. Trzymajcie się, no i do następnego. Cyś, cyś!